Godmother. Intelektualny rozwój dzieci.
Cześć! Nazywam się Angelika Maria Gąsior i witam Cię na kanale Godmother, miejscu, w którym warto być, jeśli chcesz wychować mądre i przedsiębiorcze dzieci. Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak ważną rolę w Twoim życiu odgrywa muzyka? Naukowcy stosunkowo od niedawna prowadzą badania dotyczące wpływu muzyki na mózg. Do dzisiaj nie odkryto, dlaczego ludziom tak podobają się dźwięki. Dlatego też w dzisiejszym odcinku usłyszysz o tym, co już wiemy. Efekcie Mozarta, metodzie Suzuki i wpływie muzyki na rozwój intelektualny dzieci. A w drugiej części dowiesz się, jak stworzyć instrumenty muzyczne we własnym domu. Efekt Mozarta, czyli jak na krótko ulepszyć zdolności czasowo-przestrzenne. Świat nauki ciągle bada wpływ muzyki na mózg ludzki i choć pytań jest więcej niż odpowiedzi, te, które mamy, potrafią pozytywnie zaskakiwać. Odkryto na przykład, że słuchanie muzyki poważnej polepsza zdolności zwizualizowania sobie rzeczy w przestrzeni. Aby pobudzić w tym celu mózg, wystarczy włączyć na chwilę Mozarta, Bacha czy innego kompozytora, którego muzyka wpływa na Twój nastrój w pozytywny sposób. Oczywiście mowa o muzyce poważnej. Metoda Suzuki, czyli czy i jak uczyć dzieci gry na instrumencie muzycznym. Już w dziewiętnastym wieku wymyślono metodę opanowania gry na instrumencie w taki sam sposób, w jaki dziecko uczy się języka, czyli wchłaniając z otoczenia. Następnie odkryto, że taka nauka może powiększyć liczbę punktów I Q o trzy. Czy więc warto uczyć gry na instrumencie? Cóż, na pewno nie zaszkodzi spróbować. Metoda Suzuki jest skierowana właśnie do najmłodszych. Jednym z jej głównych założeń jest uczenie się powtarzania dźwięków na instrumencie na wzór tego, w jaki sposób dziecko uczy się mówić, czyli poprzez naśladowanie. Co ciekawe, w tej metodzie dzieci w ostatniej kolejności uczą się nut albo nie uczą się ich w ogóle. Układ nerwowy dziecka rozwija się lepiej, jeśli dziecko ma kontakt z muzyką. To dlatego, że w odbiorze bodźców słuchowych uczestniczą obie półkule. Jeśli dziecko słyszy dźwięki z otoczenia, to umacniają się połączenia nerwowe w jego mózgu. W ten sposób ulepsza się przepływ informacji, zwłaszcza jeśli ścieżki są regularnie przecierane. Połączenia te utrwalają się, dzięki czemu trudniej jest zaniedbać je w przyszłości. Udowodniono również, że muzycy mają większą objętość szarej materii w mózgu. Wpływa to na większą wrażliwość na dźwięki i na późniejszą łatwość w opanowywaniu innych instrumentów. Dodatkowo, gra na instrumencie to nic innego jak użycie praw fizyki w praktyce. Pudły rezonansowe, tarcie, echo. Udowodniono, że osoby grające na instrumentach lepiej intuicyjnie rozumieją fizykę i matematykę. Moi drodzy, to nie magia, to muzyka.
Po każdej części teoretycznej przychodzi pora na zrobienie hałasu. Dlatego teraz skupimy się na wytwarzaniu własnych instrumentów muzycznych. Najłatwiejszym do wykonania przedmiotem będzie gitara. A to dlatego, że wszystko, czego potrzebujesz, to pudełko oraz gumki recepturki. Jeśli używasz chusteczek higienicznych w kartonie, możesz go wykorzystać jako podstawę dla Twojej gitary. Dobrze byłoby, żeby gumki miały różną grubość. Wszystko, co masz do zrobienia, to założenie ich na pudełko i podsunięcie pod nos maluchowi. Z pewnością wiele frajdy sprawi mu odkrywanie, jakiego rodzaju dźwięki wydaje ten instrument. Tu tak naprawdę nie powinnam powiedzieć ani słowa, bo osobą, która najlepiej zna się na grzechotkach, jest Twoje dziecko. Szczególnie malutkie dzieci są zafascynowane wszystkim, co wydaje dźwięki. Dwa widelce, woda w butelce czy biżuteria w szkatułce. Domowej roboty grzechotki zrobisz więc ze wszystkiego, słoików czy pudełek po zapałkach, a do ich wnętrza wsypując kaszę, groch czy ryż. Podsumowując, muzyka ma fantastyczny wpływ na rozwój dzieci. Niezależnie czy do niej tańczy, gra, czy śpiewa, czy po prostu jej słucha. Warto pokazać dziecku, jak działa świat muzyki i warto zrobić to wcześniej niż później. Jeśli spodobał Ci się ten film, podziel się nim ze znajomymi rodzicami. A jeśli potrzebujesz jeszcze więcej materiałów pomocnych w wychowywaniu mądrego i przedsiębiorczego dziecka, wejdź na godmother kropka p l, link na dole i zapisz się na newsletter. Tymczasem dzięki za spędzony wspólnie czas i do zobaczenia następnym razem.